Pani Grażyno, mam pojutrze spotkanie w PZPN-ie, także proszę przygotować catering, dużo kotletów sojowych, dużo sałatek i przede wszystkim żadnego alkoholu. Ten Grucha, to wam kurwa nie brzmi jakoś podejrzanie? Może go sprawdzimy wcześniej.
Hi guys, it's Keith from IELTS Speaking Success, and today I'm going to show you how to understand native English speakers.
Piękne. Idziemy na koncert Jeana Michela Jarre'a? Słuchajcie, co jak co, ale tweeta to ja umiem sobie sam napisać. Kurwa, jak można słuchać Zenka Martyniuka? Podejmę decyzję sam i nie będę tego sprawdzał na Twitterze. Wywiad? Nie ma problemu oczywiście. Z kamerami? Jak najbardziej. Po angielsku? Da. Oświadczenia PZPN-u mają być konkretne. Nie będziemy lać wody. Diego Simeone? Hello, hello. Ty, a Tarosiak coś ona robi? No to jak nic nie robi, to przecież ją zwolnimy. Hello, Steven Gerrard. Yes, yes, Cezary speaking. Jak probierz na selekcjonera reprezentacji młodzieżowej, jak on grał samymi obcokrajowcami? Czy ty się słyszysz? Słuchajcie, liga startuje za tydzień. Już dawno powinniśmy mieć uregulowany przepis o młodzieżowcu. Tak nie może być. Nie mam kompleksu Zbigniewa Bońka.